Elko, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zapraszam Cię na, na początku, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału oraz zostawienia dzwonka na powiadomienie o tym, że nagrałem nowy filmik. E, dobrze. Zapraszam też do komentowania mojego filmu, ale wiecie jak, bo w filmie informacyjnym, do którego cofam, zapraszam. W filmie informacyjnym są wszystkie informacje o tym, jak macie się zachowywać na moim kanale. I dobra. Macie zostawić pod tym filmem jeszcze raz pięć lajków. No i potem zobaczymy. Jeżeli wbijecie tak samo jak dzisiaj w ileś tam godzin, czekajcie, chyba w sześć czy siedem godzin wbiliście pięć lajków, to jest bardzo szybko jak na moim kanale. Yy, dobra. Notrox. Co ty ze sobą robisz? Przecież oni będą cię hejtować. Ale dobra. Mm. Wiecie co? Zrobimy sobie, przepraszam was, zrobimy sobie nowy serwer, na którym będziemy grali i sobie zrobimy taką mini, mini, mini seryjkę. Dobra? Także ja zaraz, także ja zaraz wracam i na razie. Dobra, jestem po krótkiej przerwie. E, jak widzicie, wygenerowało mi się coś takiego. O, może tam na górach sobie zrobimy bazę, co? Bo to ja się tam przejdę, moi drodzy. I zaraz do was wracam, dobra?
Dobra, cześć, witajcie. Jesteśmy z powrotem. Powiem wam, że dojście tutaj dużo mi zajęło. Zaraz wam pokażę. Mm, tak, po drodze sobie pościnałem trochę drzewa, co mi się siekiera zniszczyła, ale patrzcie jak wysoko. Upadek z tej góry to jak śmierć. Po prostu śmierć. E, tak, tutaj sobie wyrównałem wcześniej teren. Macie łopatę. Miałem dwie. O, proszę. Dopiero teraz mi sadzonka wypadła. No to super, wiecie? Tu sobie postawię. Mhm. I teraz napiszecie mi, yy, Notrox, czemu sobie nie zrobisz siekierki? A powiem wam, że mi się nie chce. Ja to wolę tradycyjnym sposobem. Ręką. Dobra, ja już sobie tutaj... <clears throat> Przepraszam was. <clears throat> Ja sobie tutaj wszystko przygotowałem. Po drodze zdobyłem parę jabłek i zrobiłem sobie drzwi. I chyba w tym odcinku zrobimy sobie domek. Hmm. Także ja to... Nam, nam, nam. Także ja to wszystko na razie tutaj odstawię, bo domek mi długo zajmie budowanie domku. E, także no nie chcę przedłużać na odcinku budowanie domku i te inne. Dlatego zobaczymy się po krótkiej chwili. Dobra? Cześć. Dobra, jestem z powrotem. Napracowałem się pół godziny tego domku. I czekajcie, muszę coś zrobić, bo do mnie mama coś do mnie chce. Dobra, jestem z powrotem, musiałem wyrzucić śmieci. Dobra, już wracamy. No właśnie. Tak wygląda domek. I jakby się zauważyli, nie mam żadnej rzeczy. A dlaczego? Bo tam spadłem. Myślałem, że skoczę do wody, ale spadłem o tam. Także nie dziwcie się, że nie będę miał niczego. <clears throat> No i co? Zbudowaliśmy domek.
O węgiel łatwo w górach. I o drewno. A wełny było mnóstwo. Kurde, tyle rzeczy stracić. Zbudujmy sobie coś chociaż do niszczenia. Znaczy się do zabijania. Nie! To. Potrzebne nam jedzenie. Czekajcie, gdzieś tutaj kurczaki widziałem. No, moje oko nie jest złe. O, ale bym spadł. Krówka! Chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Dobra, krówka. Jej, mamy dwa steki. Teraz owce. Gdzie są owce? Nie ma owieczek. A po szkło ja musiałem o tam schodzić. Nie jest łatwo wejść i zejść. Zejść i wejść na tą górę. Bo to, patrzcie, aż do chmur jest. Także dwieście pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, gdzieś tak, albo i sto kratek w górę. Co to tam stoi? O tam. Krówka. Mhm. Krówka tam jest. A nie mam jak dojść.
Mm. Dobra, dziękuję wam. To byłoby na tyle w tym odcinku. Zaraz się zabiję. W sensie, że na Minecrafcie. Nie no, tak na serio. Mój kolega. Aha. Dopiero teraz mi się owca pojawiła. To są patyki. Mamy baraninę i jedną wełnę. Hm. A, i od razu chcę powiedzieć, że gram na tej nowszej wersji. jeden cztery jeden. To jest ta najnowsza wersja Minecrafta. No i co mogę powiedzieć? Hmm. No dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek się podoba, to pięć łapek w górę, następny odcinek dostajecie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania. Zresztą sami wiecie. I mam nadzieję, że będziecie wykorzystywali moją instrukcję. Bo wiecie, że przez tego, kto mnie obrazi, nie macie odcinka i dziękujcie temu, kto mnie obrazi. No i co? Taki pierwszy odcinek porządny po filmie informacyjnym. Także trzymajcie się. Na razie. I zapraszam do następnego odcinka, już mam nadzieję niedługo, po wbiciu pięciu lajków w górę. Tak, Notrox i ja czekamy. Da. Notrox, przecież to ty. Notrox czeka. Ja na was czekam.
Także z tej strony był Notrox i może w następnym odcinku. A właśnie. E, Nitrogamy. E, Nitrogamy, Nitrogamy. Napisz mi w komentarzu, kim ty jesteś. Albo dobra, nie. Napisz mi, od jak dawna mnie znasz. Bo jestem ciekawy. Możesz napisać w komentarzu. I pozdrawiam Patrixa jeden dwa trzy, mój dobry kolega. E, może kiedyś nagramy razem odcinek, ale to kiedyś. Mm, no i co? Na dzień dzisiejszy może zakończymy ten odcinek. Polecam kanał mój i w ogóle wszystkich kanałów i tyle, i tyle, i tyle. A jeżeli jesteś nowy na tym kanale lub trafiłeś na ten film przez przypadek, albo weszłeś, bo ci się spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję, ale nie zapomnij o dzwoneczku, żeby dostawia, dostawać powiadomienia o moich filmach, że nagrałem nowy film z serii Minecraft, a niedługo będzie z World of Warships, także się przygotujcie. Przygotujcie się, bo po czterech albo pięciu odcinkach z Minecrafta lecimy z World of Warships. Tak, a może potem z World of Tanks. I zrobimy sobie takie małe seryjki. I raz będzie Minecraft, raz World of Warships, no i World of Tanks, no nie? A niedługo mam... <laughs> Czekajcie. A niedługo mam zamiar sobie kupić komputer stacjonarny. To będzie mi się lepiej nagrywało, bo na razie mam laptopa. No i co? Kupuję sobie komputer za tysiąc coś tam. No i robimy, no nie? I jak już słyszeliście w filmie informacyjnym, powracam na kanał, ale ze zdwojoną siłą. Mam nadzieję, że tym, tym razem będzie więcej komentarzy niż w tamtym sezonie. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. No i na razie. Hm. Notrox was żegna. Trzymajcie się i cześć.